W tym filmie zagram sobie w Bedwarsy, ale na 3D Texturepacku. Okej, także jestem już w gierce, jak widzicie, miecz wygląda naprawdę bardzo dziwnie, jest taki no 3D po prostu. Cegły tutaj również one jakby wystają ze swojej defaultowej tekstury, ale dobra, pójdziemy sobie na środek. Co to jest w ogóle? O, serio zniszczyli mi beda. Oj, zielony, masz przerąbane teraz. Tylko mam jeden blok, najgorzej. Nie wiem, co teraz zrobić. Dobra, pójdę sobie tutaj. Spróbujemy go zabić. Okej, leży. Czy tamten gość mnie goni? On mnie chyba goni. Muszę... No, nie, nie, nie. To jest chyba po gierce, to jest chyba po gierce. Dobra, musimy go jakoś zabić, ale ja mam loa. Dobra, zabiliśmy go, let's go. Ale tu kilo w ogóle też dziwnie wygląda. W sumie wszystko tu dziwnie wygląda. Ło, ktoś tu jest? Nie, on ma żelazną zbroję, nie wierzę. O kurde, było blisko, było blisko. Ja zniszczyłem sobie zaraz zielonemu łóżko, bo on mi też zniszczył. Dobra, on idzie do swojej bazy, ja idę do niego. Walimy mu fireballa, robimy fireball jumpa. Bijemy go, rozwalamy łóżko i teraz robimy na nim final killa. Nie, tam chłop leci, tam chłop leci, tam chłop leci. Ja jeszcze mam pół serca, pół serca, pół serca, dobra. Nie bij, nie bij, nie bij, nie bij, nie bij, nie bij. Proszę. O kurde, ale to było close. Dosłownie zjadłem refa. Gdyby sekundę wcześniej do mnie chłop przyszedł, to na stole bym nie żył. I tak nie żyje. Dobra, teraz wygrywamy tą gierkę. Jakie to jest dziwne szkło. Dobra, lecimy sobie tutaj do czerwonego. Dobra, dostał hita. Teraz go zabijamy. Leży. I nie ma łóżka. Dobra, zabijamy go drugi raz. Proszę, no serio, praktycznie 0 HP mu zostało. Ha, że on do mnie leci, o kurde. Dobra, zabiłem. W sumie teraz polecimy sobie tutaj na Diaksa, potem do tamtego zielonego. Dobra, jesteśmy zielonego, w ogóle... A właśnie, ktoś zielonemu zniszczył łóżko. Zabiję tego i sobie zgarnę, albo ja zgarnę sobie final killa. Dziękuję. I jeszcze zgarnę sobie drugiego killa. Co ty, kolego, tutaj próbujesz? Do widzenia. A, tylko ja jestem jakiś biały. Gdzie biały ma bazę? Nie mam pojęcia. O, zniszczył mi łóżko. Lecimy sobie fireball jumpami. Ej, dobra, robimy to, kupujemy łuk. Nie wiem po co, w sumie on fajnie wygląda. Okej, on ma tam bazę, kurde, daleko trochę. Ale dobra, mamy fireballę, więc powinno to nam dosyć szybko zająć. Dobra, on tu jest, on tu jest. Walę do niego z łuku. Nie, on leci do mnie fireballem. Dobra, walnę go w powietrzu. Walnąłem go z łuku w powietrzu! Dobra, nara. Nie, co jest? Dobra, ale zabiłem go. Lecimy sobie kolejnym fireballem. To będzie pierwsza wygrana gra na 3D Texturepacku. Zaraz się okaże. Lecimy fireballem, walimy z łuku. Dostał z łuku. Nie, ja mam takiego loa, ja mam strasznego loa, ja mam strasznego loa. Nie, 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 nie. Nie, nie. Ja pierdzielę, miała być pierwsza wygrana. Dobra, do 3 razy sztuka teraz się uda wygrać gierkę. Jezu, chłopco chyba na maksze leci. Wywalasz? Dobra, co jeżeli zrobię tak? Nie, to mi nic nie dało. Nie, on leci do mnie. Skoczył! No nie, co się ze mną dzieje? Kokscraft, dobra. Zabijamy go. Dostał hita, nie mam bloków. Zginąłem, ale dobra, przynajmniej go zabiłem. Dobra, zabiłem. Szybko lecimy mu zniszczyć beda. Mam nadzieję, że zdążę. No nie, no co ja odwalam, nie zdążę. Ja... Myślałem, że to jest most. Dobra, to trudno, zabijemy go sobie drugi raz. Nie, on nawet... On ma gdzieś to łóżko chyba. Zniszczone. Czy teraz go zabijemy? Nie. Nie, no on kupił sobie żelazną zbroję, no tak być nie może. Trzeba go zabić.
Dobra, udało się. Także w tej chwili polecimy sobie na środeczek. To nieźle, utknąłem tu z 4 diamentami. No nie mogę się nawet ruszyć, Dobra, skoczyłem do Voida. Aha, nikt oprócz mnie nie ma łóżka, to nieźle. Jem refa i robimy fireball jumpa. Najpierw giniesz ty. No chodź tutaj. Dobra. Jo! Czemu ja prawie zginąłem? Co się dzisiaj ze mną dzieje? Nie wiem, ale teraz gonimy czerwonego. Dobra, on jest nad nami. Prawie go hitnąłem, ale dobra. Dostał i zginął. 8 diaksów mam. 8 emeraldów, dobra. Robimy tak, kupujemy sobie diamentowy set. Ej, ale te potki dziwnie wyglądają. Dobra, pijemy je. Ło, stary, no nie mogę wstać bloków. Dobra, w sumie i tak giniesz. Ej, te potki naprawdę są fajne. Dobra, lecimy. Cyk, cyk, cyk. On nie wie, co się dzieje. Bridge'ujemy się do niego, skaczemy. Nie doskakujemy. O, ale doskoczyłem na farcie. On mnie goni? Nie, on mnie odpuścił. Okej. Ja go natomiast nie odpuszczam. Zaraz walę... A nie, on tutaj stoi. Dobra, piję kolejną potkę. Jem refa. W sumie on ma, nie wiem, drewniany miecz, a nawet seta nie ma. Robię tak o. 360 i zabijamy go. Dobra, mamy. Tylko ktoś nam też zniszczył łóżko. Jest to jakiś żółty. Gdzie on teraz jest? Dobra, widzę tego żółtego. Robimy fireball jumpa i zabijamy go. Nawet potki nie zdążył wypić. Ja! Bo ja zginę zaraz. Dobra, zabiłem go. Dobra, bridge'ujemy się od razu do kolegi, jak zawsze. Dobra, chłopcu jest już u mnie. Zabijamy go. Leży i teraz idziemy mu zniszczyć łóżko. Mogę go tu zabudować? Nie, ale mogę go może... No nigdzie go nie mogę zabudować, już bym mu zniszczył łóżko, się z nim bawię. Ja pierdzielę, przez to ginę. Dobra, giniesz! No nie! Ale jestem noobem w tą grę. No i zniszczył mi łóżko. Dobra, nie, ja muszę tą gierkę wygrać. Jak nie wygram, to nie wiem, co robię. Nie ma szans, że nie mogę tej gry wygrać. On tu jest, no ja mam go gdzieś w sumie. Nie! Proszę, proszę. Zniszczyłem mu łóżko? Zniszczyliśmy! Teraz go zabijamy. Let's go, dobra. I wygrywamy gierkę, wygrywamy. Nie! Przyszedł do mnie jakiś żółty. Co on robi? Co on odwala? Dobra, idę mu zniszczyć łóżko w sumie. Albo nie, najpierw sobie muszę kupić coś, bo mam naprawdę dużo emeraldów. Aha, poszedłem do złej bazy. No, spróbujemy go zrzucić. Jezu, ale on ma lagi. Do widzenia. Ale on jest zlagowany, dobra. On tu znowu przyszedł. Ja nie mogę... Zginął? On zginął? Chyba ta. Znowu do nas leci. Tym razem wpijam potkę na speeda, znaczy na jump boosta. No, znaczy jem to i walę fireball jumpa. A, zniszczyli mu i tak łóżko. Walę kolejnego fireball jumpa, jem to. I wchodzę i biorę 2 killa. Najpierw ty i teraz ty. Jedynie złoty ma beda. No to zaraz sobie zniszczyłem mu beda. Dobra, walimy fireball jumpa. Obym doskoczył, doskoczyłem. On ma tam bazę, on do mnie leci. Także idziemy mu teraz zniszczyć łóżko. Dobra, najpierw musimy go zabić. Dobra, niszczymy. Się stąd ulatniamy, bo mam trochę loa. Dobra, lecimy go teraz zabić. Jeszcze jednego sobie refa zjemy. Lecimy. Chociaż nie mam loa. Ale dobra, może się uda, okej. Let's go, mamy to. I żyje teraz jeszcze jeden różowy. W sumie robimy fireball jump, bo czemu nie? Tylko gdzie on jest? A, <laughs> okej. Dobra, także ja z tego miejsca dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie tego materiału. Trzymajcie się i cześć!